Dzień dobry, Irena Adamiak, aktorka teatru imienia Aleksandra Sewruka w Elblągu. Aktorka z trzydziestopięcioletnim stażem na scenie i z dużym stażem również edukacyjnym. Pracuję z dziećmi, młodzieżą, dorosłymi, sprawnymi i niepełnosprawnymi. Prowadzę edukację przez teatr. Jestem zapaloną grzybiarką, jestem morsem, kąpię się w zimnej wodzie zimą, w ciepłej latem, choć pływam może tak średnio, natomiast woda jest moim bardzo ulubionym żywiołem, tak jak i ziemia. Jestem osobą, która <laughs> nie jest typową damą, bardzo kocham gumofilce i to jest bardzo, bardzo lubiany przeze mnie element odzieży. W tej chwili pokażę Państwu moją sylwetkę, żeby w jakiś sposób uzmysłowić, jaki jest typ budowy. Proszę, tu jest profil, on jest nieco grubszy niż przód. To jest przód, on wygląda całkiem szczuple. To jest drugi profil, on jest taki średni, ale jak widać też nieco bardziej obfity niż przód. I tył. Dziękuję bardzo. Tak wyglądam z przodu, z boku i z tyłu. I mam nadzieję, że ta króciutka wizytówka zainteresowała Państwa na tyle, że spotkamy się kiedyś przy pracy.